Cześć, z tej strony Super Coder, a ja dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić naszą platformówkę w Scratchu, część czwarta. W tym odcinku zajmiemy się zrobieniem jakby odłamków, które będą odpadać od, yy, od gracza, który umrze, naszego przycisku i yy, obrazu w menu. No dobrze, więc zaczynajmy.
I just wanna see the light.
No więc na samym początku musimy zmodyfikować ten skrypt. Więc usuwamy to, zatrzymaj wszystko i, i nadajemy komunikat gracz umiera. Bo stworzyłem taki komunikat, stwórzcie sobie go i nadaj komunikat gracz umiera i ustaw nową zmienną o nazwie stan gry na umiera. Ten stan gry będzie nam informował o tym, jaki jest stan gry, czyli czy gracz żyje, czy jest w menu, czy jest, czy gracz um umarł. I, to, I dzięki temu będziemy mogli na przykład zablokować niektóre funkcje podczas niektórych y, czynności. No więc stan gry ustawiamy na umiera. I tutaj tak. Robimy sobie drugie jeżeli to, a właściwie duplikujemy to i wstawiamy tutaj. I tak, powtórz trzy razy. Powtórz trzy razy. Tutaj trzy. Zmień efekt jasność. A właściwie to możemy nawet zmienić y, efekt duch, będzie jeszcze lepszy efekt. Zmień efekt duch o trzydzieści trzy. Później czekaj jeden, jedną sekundę i idź y, do X jakieś los i tutaj wpiszemy jakieś losowe cyfry, na przykład sto trzydzieści trzy, dwieście trzydzieści cztery i właściwie ten skrypt już mamy gotowy. Przechodzimy do następnego skryptu, a mianowicie naszych partikli. No więc kiedy klikniemy tą zieloną flagę, ukrywamy naszego głównego partikla. Przybliżę. I kiedy otrzymam gracz umiera, to wtedy musimy pokazać naszego duszka, żeby nasze klony były też pokazane. I teraz właśnie się zajmiemy tymi klonami. Powtórz dwadzieścia razy. Utwórz klona z siebie. I ukrywamy. Gdy zaczynam jako klon, To co robimy? Idź do gracz, czyli do naszego gracza. Idź do gracz. Później ustaw kierunek na i tutaj słuchajcie, co robimy. Ustaw kierunek na, losuj liczbę od minus siedemdziesiąt do siedemdziesięciu. Ja Wam pokażę, co to będzie robić. Więc nasz kierunek ustawi się od takiej liczby na przykład do takiej. I dzięki temu te partikle będą lecieć nam na boki. I o to właśnie w tym duszku chodzi, w tym skrypcie chodzi. No dobrze, co dalej? Powtarzaj, aż dotyka platformy naszej, czyli powtarzaj, aż dotyka platforma. Przesuń o pięć kroków. I co robimy dalej? Tutaj będzie algorytm, który sam wymyśliłem i nie działa on najlepiej, ale myślę, że, yy, myślę, że dla początkujących może być dość łatwy do zrozumienia. No więc obróć w tą stronę, czyli w prawo o pięć stopni. I tutaj właśnie kierunek podzielić na pięć stopni. I dalej powtórz pięć razy. Powtórz pięć razy. Słuchajcie. Zmień efekt duch. Więc tutaj zmień efekt y, duch, efekt i tutaj zmieniamy na duch o dwadzieścia. I teraz efekt duch nam się zmieni na sto, y, jeżeli wykonamy tą pętlę, czyli nasz duszek całkowicie nam zniknie. I zawsze przesuń na wierzch, żeby zawsze te duszki były przed kolcami na przykład. Jeżeli nie chcecie, żeby one były przed kolcami, to po prostu tego y, nie wstawiacie. Ja, ja chcę, żeby były, więc to wstawię. Co dalej? Y, dalej możemy się zająć na przykład naszym przyciskiem. Więc przycisk, kiedy kliknięto zieloną flagę, zawsze przesuń na wierzch na samym początku. I tutaj wykorzystamy algorytm z naszego poprzedniego odcinka o przyciskach w Scratch. Więc jeżeli dotyka wskaźnika myszy, to zmień kostium na kostium dwa, zmień rozmiar o coś podzielić na dwa, a to coś, no to będzie, jak wiecie już pewnie, sto dwadzieścia podzielić na rozmiar. To duplikujemy i tutaj wstawiamy kostium jeden i tutaj wstawiamy sto. Jak widzicie, działa nam bardzo fajnie teraz ten przycisk, zmienia się ten duszek, widać. I właśnie o to nam chodzi. No ale słuchajcie, jeżeli dotyka wskaźnik myszy i kliknięto myszką, no czyli jeżeli y, jakby klikniemy dotykając wskaźnika myszy, to ustaw stan gry na żyje, czyli ustaw stan gry, tutaj zmieniamy i ż, ż, żyje, nie żyje, żyje, tylko żyje. Ok, słuchajcie, jak widzicie, mamy żyje i słuchajcie, co dalej. Yy, dalej musimy yy, tylko tutaj wstawić na samym początku pokaż, a na samym końcu, a właściwie tutaj ukryj. I co dalej? Zajmijmy się może tym yy, menu z tyłu. No więc, kiedy kliknięto zieloną flagę, ustaw efekt duch na czterdzieści, żeby le- leciutko prześwitywało tą grę z tyłu i pokaż zawsze, jeżeli nie stan gry równa się start, czyli jeżeli stan gry y, nie będzie, nie, nie będzie start, nie będzie ustawiony na start, no to ukryj. Więc ukrywamy tutaj. Zobaczmy, czy działa. No jak widzicie, prześwituje nam już się nasza gierka. No ale jak widzicie teraz, z tyłu y, możemy się nadal ruszać tym duszkiem i właśnie tym się chcę teraz zająć. No więc słuchajcie, przechodzimy sobie do skryptu duszka gracza naszego i zmieniamy tutaj poruszanie i dodajemy, słuchajcie, do każdego dodajemy i. Więc coś, więc to i. I tutaj wstawiamy dwie pętle nie. Już wam powiem, dlaczego dwie, a nie jedną. I nie stan gry równa się żyje. Stan gry równa się żyje. No więc jeżeli nie, nie stan gry równa się żyje, czyli że jeżeli jakby, jeżeli nie stan gry równa się żyje, no to na przykład stan gry równa się umiera. No i jeżeli właśnie, jeżeli właśnie stan gry nie jest umiera, no to właśnie o to chodzi w tym skrypcie. Słuchajcie. Teraz sobie to możemy zduplikować trzy razy, bo będzie potrzebny nam do każdego skryptu w chodzeniu.
Yy, I tutaj też. Ok, ustawiamy. I zobaczmy, czy teraz będziemy się mogli ruszać. Jak widzicie, klikam teraz y, klawisze W, A, S, D i się nie mogę ruszać. No dobrze, no więc co robimy dalej? Na samym początku możemy ustawić w sumie stan gry na start. Ustaw stan, stan gry na start i testujemy naszą gierkę. Zobaczcie. Klikamy. Mamy partikle, które znikają. Tutaj widzę, jakiś błąd się pojawił, ale spokojnie. Klikamy znowu start i sobie spróbuję przejść naszą gierkę. O! Jak widzicie, bardzo wszystko fajnie działa. Zobaczmy, czy tutaj też działa. No jak widzicie, bardzo fajnie nam wszystko działa. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i zostawcie też lajka. Możecie też skomentować moją najnowszą ankietę. Bo właśnie YouTube dodał funkcję, że nie trzeba mieć tysiąc pięćset subów, żeby takie ankiety mieć. Więc zostawcie subskrypcję, jeżeli odcinek Wam się spodobał. No to pa pa.